Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście tutaj z nami, a dzisiaj chcemy Wam przedstawić grę Moje Małe Everdell od wydawnictwa Rebel.
No dzień dobry, dzień dobry. I tak, dzisiaj przedstawimy Wam moje małe Everdell, czyli oczywiście taką mniejszą miniaturową, znaczy dobra, nie miniaturową, ale mniejszą na pewno i bardziej rodzinną wersję, czyli prostszą też, gry Everdell, co chyba wszyscy mogli się tego spodziewać, tak? No. Oczywiście grę dostaliśmy od wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękujemy na potrzeby zrobienia tego filmu. No i co? Co będzie dzisiaj? Co będzie w dzisiejszym filmie? Oczywiście jest to ten film z tej odnogi rodzinnej, ale ja tu dzisiaj jestem tak przypadkiem. Dzisiaj sama, tak, dziś ja jestem gościnnie u...
Gościnnie. <laughs> U Mary. Tak, mój mąż jest dzisiaj u mnie gościnnie, ponieważ chciałam, żebyśmy grę rodzinną zrobili razem. Do brzegu. O czym będziemy dzisiaj mówić? Powiemy Wam skrót zasad, jaki jest do tej gry, jak się gra w tą grę, jakie są nasze odczucia co do rozgrywki.
No. No i co?
I co?
Zaczynamy. Co tu robimy? Co będziemy robić w moim małym Everdell? Oczywiście, jeśli graliście w Everdella, to większość z tych rzeczy będziecie kojarzyć, także między innymi surowce, zagrywanie pionków i tak dalej. No oczywiście będzie to podobne, ale też jest kilka nowych rzeczy. Także, tak ogólnie, w dwóch słowach.
Ogólnie w dwóch słowach zbieramy surowce, budujemy swoje małe miasteczko, które będzie punktować nam na sam koniec gry.
Tak, a wszystko tak fabularnie? Patrzyłaś fabularnie? Co tam jest? Hmm?
Patrzyłam, ale to było jakiś czas temu.
Małe zwierzątka, z tego co ja chyba pamiętam, budują fort. Budują fort i y, chyba szykują się do jakiejś takiej imprezy, do jakiegoś takiego festynu. No ale właśnie jest tu coś właśnie o budowanie tego fortu i zapraszaniu przyjaciół do tego fortu. Także jeśli chodzi właśnie o budowanie, o rozbudowę różnych rzeczy, też rozbudowę miasta, ponieważ są tutaj budynki, tak jak w Everdellu, możemy mieć zwierzątka, czyli właśnie tych przyjaciół. No, będziemy zdobywać karty. Będziemy zdobywać karty, które będą nam dawały surowce, będą wprowadzały nam pewne różne silniczki, wzmacniały nam akcje, będą dawały nam dodatkowe akcje i przede wszystkim punkty zwycięstwa, ponieważ tutaj gramy na punkty zwycięstwa, tak? Oczywiście są tu mechaniki euro, jest tutaj zarządzanie surowcami. Kto zbuduje najlepsze, nie wiem, miasto, najlepszą bazę, zdobędzie najwięcej tych punktów i najwięcej surowców, bo to też się przekłada na punkty na koniec gry, ten będzie wygrywać grę, bo zdobędzie najwięcej punktów.
Dokładnie.
No. A zaczynając od zasad. Na początku, co znajduje się tutaj? I teraz będzie rzut z góry, także Maria Wam powie, co tutaj widać.
Co tutaj się znajduje? Mamy planszę do gry, na której znajdują się pola, na które będziemy zagrywać naszych robotników. Robotników będziemy zagrywać tam po to, aby zbierać surowce, żebyśmy mogli kupować karty. Karty będziemy mieć na rynku, który powinniśmy tutaj teraz rozłożyć.
Tutaj wyłożyć. Także podczas przygotowania gry tutaj ląduje osiem kart. I teraz jak możecie zauważyć od razu, to po lewej stronie karty na górze znajduje się ikona, czy taka karta jest przyjacielem, czy taka karta jest budynkiem. No i oczywiście karty, to już od razu tak może przejdziemy do opisu przeróżnych kart i komponentów. Jak widzicie, każda karta ma też przede wszystkim swój kolor, czyli swój rodzaj. Jeśli chodzi o te rodzaje, który rodzaj co robi, to omówimy sobie to za chwileczkę, tak?
Na górze naszej planszy mamy rozłożone surowce, obok planszy mamy punkty zwycięstwa oraz karty, które będziemy wykładać na nasz rynek oraz mamy parady. Parady będziemy zdobywać, wypełniając cele z kart, które będziemy zagrywać do swojego miasta.
Tak, to będzie set collection, czyli generalnie jeśli będziemy zbierać odpowiedni set zwierząt albo budynków, albo i zwierząt i budynków, wtedy będziemy dobierać sobie parady, tak? No i co? I każdy z graczy posiada w swoim już, tym razem własnym polu gry, posiada taki kafelek, wybiera oczywiście sobie dany rodzaj tych zwierzątek, tych mipelków, które chce, kładzie je sobie tutaj na obóz. No i co? Tutaj będziemy właśnie budować to miasto, tak? Od tego będziemy sobie rozbudowywać. Generalnie to jest fajny bajer, ale chyba trochę niepotrzebny, ale to powiemy sobie na samym końcu w podsumowaniu. Tutaj także przechowujemy surowce. No i co? Jeśli chodzi o teraz przebieg całej gry. Tutaj nie mamy żadnych kart startowych na ręce, ponieważ tutaj w ogóle nie ma kart na ręce w tej grze, w przeciwieństwie do Everdella.
Tak, nie mamy kart startowych na ręce. Tak. Tak, nie zbieramy sobie kart na ręce, karty zdobywamy i od razu zazwyczaj zagrywamy przed siebie.
Tak, czyli generalnie jeśli kupujemy karty z rynku, od razu lecą nam na nasze tableau. Jak ja nagrywałem ostatnio Wiedźmina, to tyle razy powiedziałem tableau, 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 tableau.
Ja nienawidzę tego słowa.
No. No i jak wygląda teraz przebieg całej rundy i tak luźno wytłumaczymy sobie te zasady. Przede wszystkim typujemy pierwszego gracza, generalnie to jest chyba ten, który jest najniższy.
Pierwszym graczem jest ten, kto jest najniższy.
Tak, powiedzmy o centymetr jesteś niższa.
Dwa.
I ustawiamy tutaj księżyc na pierwszej turze, ponieważ to jest znacznik tur, rund, rund, tak, to jest, to jest znacznik rund.
Rund. Tak, to jest znacznik rund, mamy cztery rundy.
Mhm. No i teraz, jeśli chcielibyśmy rozpocząć rozgrywkę troszeczkę łatwiej, to jeszcze tutaj znajdują się odpowiednie karty. I jest taka karta jak kapitan, więc każdy z graczy dobiera swojego kapitana oraz dobiera fort. Także są to karty zielone, ponieważ zielone karty, i teraz przejdziemy sobie może do opisu tych kart. Jeśli chodzi o zielone karty, to one właśnie teraz na początku rundy będą dawały nam zasoby. Jeśli nie mamy takich kart, w sensie tych nie mamy kart kapitana oraz nie mamy y, kart fortu, to teraz na początku pierwszej rundy po prostu no, nie korzystamy z tego efektu, że odpalają nam się bonusy z zielonych budynków. Jakie tutaj jeszcze znajdują się budynki? Są budynki fioletowe.
Fioletowe budynki dają nam punkty zazwyczaj na sam koniec gry, jeżeli wykonamy jakiś cel po prostu tego budynku. I tutaj ten, co Zaku wskazuje, yy, mówi nam, że po prostu będziemy punktować jeden punkt za każdą fioletową kartę, czyli tą, przy której ma paluszek.
Czasami punktujemy za typy budynków, czasami punktujemy na przykład tak, za, za przyjaciół.
Tak jak tutaj. Za przyjaciół.
Ok, zielone są omówione, także jeszcze są budynki niebieskie, powiedzmy takie turkusowe, morskie, ok.
Niebieskie.
Każd-, w każdym razie te z książką. One mówią o jakimś efekcie, który nam się odpala, jeśli spełnimy coś, czyli na przykład za każdym razem, jeśli dobieramy, zagrywamy przyjaciela, to dostajemy na przykład punkty, albo jeśli wstawiamy budynek, to zdobywamy punkty, no dają nam pewne usprawnienia tych naszych akcji. Znajdują tutaj się jeszcze karty czerwone,
Karty czerwone to są karty albo budynków, albo przyjaciół, na których mamy po prostu naszą prywatną polankę, na którą możemy wejść i zebrać surowce.
czyli tak, czyli dodatkowe pole na robotnika i tym razem też w przeciwieństwie do Everdella, y, to pole będzie dostępne tylko dla nas.
Najczęściej.
No i teraz tak, jeszcze tutaj znajdują się pewne typy, które akurat teraz nam na rynek nie weszły. Są to takie brązowe są?
Weszło. Tak, tutaj mamy.
Okej, są to karty brązowe, które dadzą nam efekty od razu. Także
Tak, jak zagrywamy przed siebie, dostajemy od razu to, co mamy niżej.
tak, jakiś bonus. I to są chyba wszystkie typy już budynków, nie? No, proste. No i okej, także jak podstawowe te informacje mamy już za nami, no to teraz dopiero przejdziemy sobie do przebiegu rozgrywki. Co się dzieje na samym początku, czyli pierwszy gracz dostaje właśnie ten żeton słońca. I teraz co pierwszy gracz robi?
Na początku pierwszy gracz rzuca kośćmi, żeby określić, jakie będziemy zbierać surowce podczas naszej gry. Także rzucamy i rozkładamy nasze kosteczki w miejscach, które są na nie wyznaczone.
Tak naprawdę dowolnie.
Dokładnie. Później, jeżeli mamy karty, te początkowe, które dają nam jakieś bonusy, możemy zebrać bonus z tej karty, a następnie zagrywamy swój pionek na konkretną polanę, która nas interesuje. Więc ja bym sobie zagrała na przykład na tą polanę, to jest polana, gdzie mogę być tylko ja, ponieważ jest jedna nóżka i zbieram wtedy surowce.
Mhm. I tutaj od razu Ci się wtrącę, że generalnie to, co, żeby nie powtarzać tego po raz dziesiąty, że na samym początku pierwszy gracz, tak? Pierwszy gracz rzuca kośćmi i je układa, następnie wszyscy gracze odpalają w tym samym czasie, odpalają swoje bonusy z tych zielonych kart i właśnie teraz rozpoczyna całą rundę pierwszy gracz, czyli zagrywa swojego pierwszego robotnika. No, no.
Dokładnie. <laughs>
Spokojnie, ona się nauczy kiedyś, więc...
Kiedyś się nauczę, będzie ok. Zagrywamy swojego robotnika i bierzemy surowce, które po prostu mamy wskazane na kościach albo przy, tak naprawdę z polany, przy której stoimy. Więc bierzemy w tym wypadku dwie jagódki i możemy patrzeć, na co nas stać tak naprawdę, którą kartę możemy kupić. Mając dwie jagódki, sami widzicie, które karty możemy kupić.
Koszt, koszt kart znajduje się na górze, tak?
Koszt kart Tak, koszt kart znajduje się na górze, więc musimy sobie sprawdzić, co byśmy chcieli. No i najlepiej według mnie wziąć zieloną do mojego tableau. Wydaję moje dwie jagódki i biorę do siebie kartę. Zagrywając kartę do swojego tableau, jeżeli jest zielona, ona odpala się od razu, więc możemy zebrać surowce, które są pokazane, bądź możemy zrobić tak jak w moim przypadku, zapłać jeden surowiec, a następnie weź dwa surowce. Ja tego zrobić nie mogę, ponieważ nie mam żadnego surowca.
I teraz jeśli było coś kupione, to rynek się odświeża, no i idzie kolejny gracz. I teraz kolejny gracz bierze pionka, zagrywa go. Co jest ważne, te dolne tutaj miejsca przy kosteczkach, no widzimy, tak, że na dole zbieramy daną ilość surowców. Czasami to są dwa surowce, czasami to są trzy surowce, a czasami to jest na przykład dowolny surowiec i punkt zwycięstwa. Różne rzeczy są na tych kościach, ale na górze dobieramy tylko jeden surowiec stąd, ale tak jak możecie widzieć po tych polach, tutaj jest tylko jedna łapka, czyli tutaj może stać tylko jeden robotnik. Czyli ja już na to pole nie mogę tutaj wejść. Na te górne może wejść dowolna ilość robotników. Także jeśli wyszło mi takie coś na rynek i w tym wypadku ja na przykład będę mógł sobie kupić taki sklep z zabawkami, ponieważ będzie mnie stać, ale oczywiście mogę też sobie dobrać zieloną kartę, ponieważ zależy mi na tym, żeby na początku gry dobierać dużo zielonych kart, które będą mi się odpalały, tak? Jaki jest minus zielonych kart?
Minus zielonych kart jest taki, że się nie liczą do parad.
Tak.
I są często mało warte po prostu.
Znaczy, tak naprawdę nie liczą się tylko do jednej parady, ponieważ do tych trzech liczą się, ale jeśli mamy set collection, żeby zebrać trzy konkretne symbole, trzy konkretne kolory, no to do tego niestety akurat nie liczy się zielony.
Tak.
Także jeśli ja bym zagrał właśnie tutaj, żeby wziąć te dwie jagódki, żeby od razu je wydać na tą kartę, nie będę tego robić, bo bez sensu. O. No jak dobrałem sobie taką zieloną kartę, to tak samo zielone karty mogę odpalić przy tym, jak je dobiorę i później na początku każdej nowej rundy. Ale niestety, tak jak w Twoim przypadku, mojego efektu nie da się teraz, bo mogę skopiować inną kartę.
Chyba żebyśmy mieli te początkowe karty, to już byś mógł.
Tak, gdybym miał początkowe karty, wtedy mógłbym sobie ją skopiować, bo one też są zielone, nie? No i co? Teraz tura oczywiście przechodzi do kolejnego gracza i kolejny gracz zagrywa kolejnego swojego robotnika na wolne pole bądź na to wspólne. Dobiera sobie karty, na które stać. Jeśli na przykład nie stać nas na kartę, to możemy tylko zagrywać robotnika, żeby zbierać surowce i sobie te surowce kitrać na później. I co się dzieje w momencie, kiedy wszyscy się już wyprztykają ze swoich robotników?
Kiedy wszyscy wyprztykają się ze swoich robotników, cofamy robotników do naszej puli i przesuwamy księżyc na następną rundę.
Przy tym, jak będziemy przesuwać księżyc, bierzemy kosteczki, wybieramy nowego pierwszego gracza i on rzuca znowu kosteczkami i ustalamy, jakie surowce będziemy zbierać.
No i po prostu jedziemy dalej.
Zbieramy z zielonych kart oczywiście to, co możemy.
Tak. I teraz dwa słowa o tych paradach, ponieważ głównie tak naprawdę będziemy punktować z tych parad. One, no dobra, może nie głównie, ale one dadzą nam naprawdę bardzo dużo punktów zwycięstwa. Więc posiadamy tutaj cztery parady i jak widzicie, one są w stosach, ponieważ jeśli pierwszy z graczy spełni efekt z takiej parady, zabiera ten żeton. Kolejny gracz, który spełni efekt, dobiera oczywiście też taki żeton, ale już będzie ten żeton warty mniej punktów zwycięstwa. Przepraszam, ten kafelek, tak? Będzie y, warte to mniej. Także ci, którzy spełnią ostatni, po prostu będą zarabiać z takiego kafelka najmniej punktów zwycięstwa. I jakie tutaj będą wymogi? Jest od lewej, tak jak tutaj mamy, jest jeden kafelek, który mówi, że możemy dobrać taką paradę, kiedy uzbieramy karty ze wszystkich kolorów. Następny mówi, że musimy uzbierać pięć budynków. Następny mówi, że pięć.
Przyjaciół
No i kolejny mówi, że po prostu musimy uzbierać trzy karty tego samego koloru, oprócz właśnie, oprócz, tak, oprócz karty zielonej.
zielonego, dokładnie. I ogólnie w naszym tableau możemy mieć tylko cztery tak naprawdę parady, tylko że one muszą być cztery różne. Nie możemy mieć dwóch takich samych.
Tak idziemy z rundy na rundę. Rundy są cztery i na sam koniec
I aż do samego końca. Później liczymy nasze punkty zwycięstwa. Jak kto ma najwięcej, ten wygrywa.
tak. No i co? I to były zasady. Mam nadzieję, że na szybko, nie?
<laughs>
I teraz płynnie sobie przejdziemy do naszych wrażeń, a zaczynamy od tego, co zawsze.
Od tego, jak ta gra wygląda. No jest przepiękna. Jak zwykle Everdell jest jedną z najpiękniejszych gier, jakie w ogóle są, także ja się bardzo cieszę, że mogliśmy ją przetestować, że mogliśmy w nią zagrać, bo naprawdę jest śliczna. Komponenty tutaj są też zrobione świetnie. Jest bardzo gruby karton, który rzeczywiście przy graniu z dziećmi bardzo się przydaje, jest łatwiejszy do złapania i wygląda naprawdę bardzo fajnie.
Płócienne wykończenie, jeśli chodzi o to.
Tak, nie błyszczy się, karty też są z płóciennym wykończeniem, grafiki są no przepiękne, no są tak pięknie namalowane, że ja mogę się rozpływać nad tym, jak nie wiem, zwłaszcza, że to są malusieńkie zwierzątka.
Wydaje mi się, że tak, wystarczy wspomnieć, że to jest Andrew Bosley, tak? Andrew Bosley, jeden chyba z najbardziej rozchwytywanych teraz grafików, jeśli chodzi właśnie o gry planszowe. No i oczywiście, jeśli tam były słodkie klimaty, ale tutaj mamy też takie same klimaty, ale jeszcze te zwierzątka są małe.
To jest jeszcze słodsze.
Tak, ponieważ te zwierzątka wszystkie tutaj na tych ilustracjach to są dzieci. No to to jest...
Tak, no to to jest urocze, no to jest piękne. Tak samo fajne są kosteczki, bardzo fajnie są zrobione, mnie się to bardzo podoba, bo to jest fajne jakby urozmaicenie po prostu tej gry.
Rozpływamy się. Mhm. I też są mipelki. Nie wiem, Czy motylki są nowe, ponieważ te mipelki wcześniej już widzieliśmy.
Motylków nie było.
Motylków nie było, chyba że motylki się pojawiły w jakimś dodatku, który my nie mamy, tak?
Tak.
Bo do Everdella tam jeszcze doszło na końcu parę dodatków. Być może tam gdzieś te mipelki też są.
My możemy go nie mieć.
Yy, jedna taka uwaga, jeśli chodzi o komponenty, niestety tutaj na minus.
Dokładnie. Wypychanie tych pojemniczków, bo te pojemniczki musimy sobie złożyć, skrzynię i to jest naprawdę ciężkie, bardzo ciężko się je wypycha i ja na przykład je zostawiałam Zakowi do wypychania, bo bałam się, że je zniszczę.
Te skrzynie. Tak. I pomimo tego, że ja mam bardzo duże doświadczenie w wypychaniu, w składaniu takich rzeczy, to gdzieś tam coś tam mi się rozwarstwiło, ponieważ no, nie jest to niestety taki rodzaj tektury, być może akurat tego dnia była wilgoć u nas w domu, nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale oczywiście korona nam z głowy nie spadła, no bo można to sobie wszystko skleić, jeśli się chce, tak? Ale zauważyłem i jeszcze jedną taką rzecz, która jest troszeczkę na mech, jeśli chodzi o te pojemniczki. Pojemniczki na te podstawowe surowce są tutaj na planszy. Są takie, że no jak już tam tego brakuje, chociaż rzadko kiedy brakuje tych surowców tam, żeby ktoś se kitrał dużo drewna, no to ciężko jest wyciągać, jak ktoś ma czab...
No i się mieli cały czas. Jak ktoś ma takie paluszki jak Zaku, to niestety wtedy nie jest w stanie wyciągnąć surowców.
Ej, dużo osób ma tłuściejsze paluszki niż ja.
To jest dobrze, ale to jest gra dla dzieci. Malutkie paluszki się tam mieszczą i nie mają problemu z wyciąganiem komponentów. Także zależy od paluszków, mnie się wyciągało dobrze.
No dobrze. Ale jeśli chodzi o tą czwartą skrzynię, która i tak i tak stoi sobie poza planszą, no to tak jak widzicie, mogłaby być większa, ponieważ nie mieszczą się tutaj te nasze wszystkie żetony punktacji.
Mogłaby być większa.
No i co, jeśli chyba chodzi o komponenty, o grafiki i tak dalej, to by był koniec, nie ma tutaj co za dużo do rozwodzenia się nad tym, a przechodząc do mechanik, skomplikowanie zasad.
<laughs> Skomplikowanie zasad jest absolutnie, według mnie, praktycznie żadne. Bardzo łatwe są do wyjaśnienia, bardzo łatwo jest przyswoić te zasady i bardzo szybko się je tłumaczy. Tak samo szybko się uczy tych zasad, jako, jak się czyta instrukcję, bo jest naprawdę fajnie napisana, przejrzyście, więc to jest naprawdę na plus.
I teraz tak, kwestia skomplikowania zasad, a tego, że to gra jest rodzinna, no i tego, że jest to taki prostszy Everdell, ponieważ czy uważasz, że ktoś mógłby od tego dużego Everdella się odbić, albo jeśli chodzi o wiek graczy, albo jeśli chodzi o skomplikowanie zasad, ponieważ Everdell wiecie, że jest bardzo, bardzo popularną grą, topy, topek, szczyty, hypy i tak dalej, tak? I mi się wydaje, że od Everdella mogło zaczynać bardzo dużo osób, jeśli chodzi o gry planszowe. No i wiecie, Everdell jednak różne akcje, różne karty, które nawzajem się kombują, które nawzajem na siebie wpływają. Wydaje mi się, że dla kogoś, kto co najwyżej grał w jakieś tam pasjansy, wojny, Monopoly i tak dalej, to dostał w prezencie takiego Everdella, od tego można się odbić, jeśli się jest totalnie, totalnie zielonym. Wydaje mi się, że jeśli o to chodzi, To tutaj już będzie to przystępniejsze dla takich bardzo początkowych graczy i to może być taki pierwszy step, pierwszy krok do właśnie Everdella. A co jeśli chodzi o wiek? Ponieważ jak tutaj jest z wiekiem? Od kiedy można w to grać technicznie?
Ym, Możemy grać od szóstego roku życia, chociaż tutaj właśnie mamy ale, bo według mnie sześciolatki jeszcze nie mają takiej zdolności, żeby układać sobie strategię, żeby jakby łączyć to, co mamy na kartach, że mamy na kartach na przykład właśnie symbol przyjaciela i że on musi zbierać tych przyjaciół, żeby zdobyć paradę. Jakby te dzieci jeszcze nie do końca są w stanie, nie mówię, że wszystkie, ale większość dzieci nie jest w stanie sobie tak zaplanować na przyszłość, że muszą zbierać surowce na to i na to, bo z tego spunktują, a z tego będą mieć to i to. Także tu jest problem, no i trzeba przeczytać nie, czasami na kartach różne rzeczy. I dziecko, tak, i dziecko no, sześcioletnie nie zawsze potrafi czytać, niektóre nie znają jeszcze alfabetu, więc będzie im trudniej, my będziemy musieli im pomagać, a oni chcą zazwyczaj już grać sami, bez żadnej pomocy.
Pojawiają się teksty. I tutaj mamy doskonały przykład w domu, ponieważ mamy w domu sześciolatka, który akurat pięknie czyta, ale jeśli chodzi o takie strategiczne myślenie, że jakie chcę zbierać sobie surowce pod to, żeby jakie za te surowce kupować sobie stworzenia czy budynki, które spełnią mi kilka warunków naraz, jeśli chodzi o zdobywanie tych parad. A przy okazji oczywiście, żeby chodzić na takie tutaj miejsca, żeby możliwe, że potencjalnie blokować coś tam innym graczom, żeby patrzeć, co kto zbiera na jakie karty tutaj z rynku.
Mhm.
No, ja powiem tak, jeśli sześciolatek umie czytać, to spokojnie możemy w to grać. Ale właśnie jeśli gramy rodzice plus dziecko, to czasami jednak temu dziecku trzeba po prostu będzie coś podpowiedzieć i czasami trzeba będzie dać fory. No bo to jest jasne, że dorosły tutaj lepiej to wszystko ogarnia.
Bo dziecko sobie zrobi strategię, ale ta strategia będzie w jednym kierunku po prostu, bo ono będzie dążyło na przykład do zrobienia tylko jednej parady, a nie do zrobienia wszystkich parad. Nie będzie na to po prostu e, patrzeć, chociaż ja myślę, że tutaj akurat będzie w stanie zrobić ich więcej, kierując się tylko w, w jedną.
Mhm. Tak.
E, ale więcej tych jakby strategii nie będzie, bo ono będzie tak sfokusowane na tym, że już o niczym innym myśleć nie będzie. Chociaż to i tak może być naprawdę e, dobrą zabawą dla takiego dziecka, no ale to zależy od dziecka.
No właśnie, bo jeśli wychodzimy z takiego założenia, że po prostu rozkładamy sobie grę, która dziecka nie przytłoczy, tak? I zagrywamy sobie ładne karty, zbieramy sobie te gumowe jagódki, to to naprawdę będzie bardzo fajna zabawa, niezależnie od tego, czy po prostu będziemy się starać, żeby dziecko wygrało, tak? Czy po prostu będziemy je tam chcieli, wiesz, złoić.
<laughs> Nie.
Jak, jak największa przewaga punktowa. Uczmy dzieci przegrywać.
Ja tak robię. <laughs>
<laughs>
Matka na medal. To może sobie przejdźmy teraz do regrywalności. Czy Everdell, mój ma-, moje małe Everdell jest regrywalne? Według mnie jest, ponieważ jest bardzo duża ilość kart, które mamy. Może nie aż taka bardzo duża, ale jest dużo kart, które na pewno będą nam się zmieniać, więc będziemy mieć, y, różne karty, różne tableau, będziemy mieć różne rzuty na naszych kostkach, więc też będziemy zbierać różne surowce.
No tak, bo za każdym razem może nam jakaś inna strategia wyjść. Tak naprawdę od tego, jak tutaj się na początku ułoży rynek, to już może delikatnie nam powiedzieć, w co należy iść, tak?
W naszej ostatniej grze na przykład tak było, że mój mąż stwierdził, że jemu się w ogóle rynek nie ułożył, a po prostu nie ułożył mu się dlatego, że nie zauważył, że nie może być zielonych <laughs> kart.
Tutaj w tej paradzie.
<laughs>
Okej, ale tutaj muszę przyznać, że jest taka losowość, że czasami wyjdzie nam rynek, gdzie są same drogie rzeczy, tak? I powiedzmy, pierwszy gracz, prawie same drogie rzeczy. Pierwszy gracz kupi coś taniego, drugi gracz kupi coś taniego, yy, z powrotem na to wejdą drogie budynki, a trzeci gracz no, będzie mógł dobrać dwa surowce i się zblokuje i nie będzie miał tego budynku. I niech będzie tak, że kolejni gracze pójdą, coś tam kupią, tak? No i znowu wyjdzie na rynek tak, że niestety nam wyjdą same te drogie budynki. No to
To też ty miałeś taką sytuację.
no ja miałem taką sytuację, miałem troszeczkę mniej tych kart, ale koniec końców i tak byłem w stanie zrobić wszystkie parady. Ale to się zdarza rzadko i czasami jest tak, że nawet jeśli jedną turę sobie odpuścimy, żeby dobrać większą ilość surowców, no to powiedzmy później wejdzie nam na przykład tak jak ja miałem budynek, który dawał mi siedem punktów, budynek, który kosztował sześć surowców, czyli najdroższy, ale też najwięcej punktów, więc czasami to jak przekiblujemy sobie powiedzmy tą jedną turę z budynkiem, to czasem się opłaca.
Czasem się opłaca.
No i co? Czas rozgrywki?
Czas rozgrywki jest naprawdę szybki, bo według mnie, tak jak graliśmy... Tu właśnie nie jest napisane, mój drogi.
Nie ma na pudełku.
Nie, nie ma na pudełku.
To nie wiemy jaki jest, nie chce nam się tego sprawdzać,
Nie wiemy dokładnie, jaki jest czas rozgrywki, ale tak jak wróciłam y, ostatnio z Zosią do domu i usiedliśmy sobie, żeby zagrać, to mniej więcej zeszło nam około pół godziny do czterdziestu minut, bo ona trochę karolkowała.
ale u nas tak, Zosia, Zosia trochę myśli, Zosia trochę myśli, ale to fajnie.
<laughs> Ale bardzo dobrze, bo ona sobie układa właśnie dużo strategii naraz i ona bardzo dobrze patrzy, jakie brać surowce i ona bardzo dobrze zarządza tymi surowcami.
Tak, także tutaj jeśli chodzi o właśnie skomplikowanie zasad a wiek, to dziesięciolatka, tak jak my, no powiedzmy, że, że graliśmy jeszcze raz dla przypomnienia sobie teraz, to Zośka miała tyle samo punktów co ja.
No dziewięć, tak?
Także no, dziesięciolatka tutaj spokojnie już jeśli chodzi o tą grę. No i co, tak chyba wszystko bierzemy w klamrę i przechodzimy ogólnie do podsumowania. Moje, moje małe py- pytanie.
Przechodzimy do podsumowania.
Czy warto, jak ktoś ma Everdella?
Bo to jest chyba najważniejsze pytanie, które wszyscy sobie powinni zadać, tak? Mam Everdella, czy chcę mieć małe Everdell? I pytanie, czy tutaj zadziała FOMO i czy chcę sobie kupić moje małe Everdell po to, żeby dobrać sobie karty przedszkola i dzieci, ponieważ tak, tutaj są karty do normalnego, zwykłego Everdella.
No. Najważniejsze pytanie jest takie, czy macie dzieci?
Mhm.
<laughs> Bo jeżeli macie dzieci, to jak najbardziej. Według mnie to ja bym się nie zastanawiała, yy, brałabym w ciemno. Jeżeli nie macie dzieci, a macie znajomych, którzy dopiero zaczynają grę w planszówki, albo wy zaczynacie yy, i macie Everdella, ale gdzieś tam wam nie podszedł, to według mnie też możecie sobie kupić, żeby się wprowadzić po prostu do tych gier tak dosyć lekko.
No tak, chyba że jesteście absolutnymi y, fanami i jesteście odklejeńcami, którzy muszą absolutnie wszystko mieć do Everdella, bo to jest Everdell i koniec i to po prostu musi być na waszej półce, to, to kupcie sobie. Ale jeśli już ograliście sobie wszystko, wszystkie dodatki i niekoniecznie czujecie potrzebę, żeby takiego Everdella kupić, ale chcecie właśnie zarazić innych, na przykład kogoś, kto ma dzieci, to ja uważam, że to jest super na prezent.
Tak.
Ponieważ no, widzicie, że to jest jakby mniejsza wersja, samo pudełeczko tutaj też jest niższe, no i cena jest zdecydowanie bardziej atrakcyjna niż takiego dużego Everdella.
Świetne.
Także na prezent to ja uważam, że absolutnie super.
Generalnie moje małe Everdell idealnie nam się wbija po prostu w taką lukę, którą mieliśmy, ponieważ ona ta gra uzupełniła nam tak naprawdę gry dla dzieci, bo jednak ten stary Everdell, ten duży, w którego graliśmy z bardziej doświadczonymi graczami, no nam się ograł, a dla dzieci jest za trudny. Także tutaj mamy rzeczywiście taką, no uzupełnienie, uzupełnienie tego, czego nam brakowało.
Sweet spot, jeśli chodzi o Everdella.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak, tak. No bo mówię, bo jak duży Everdell już naprawdę nam się ograł, to kolejne dodatki nie wiem, czy zmienią, a nie wiem, czy zmienią tak naprawdę dużo. No i już tego dużego Everdella coraz mniej chętniej wyciągamy. Mniej chętnie wyciągamy.
Mhm.
A tak jak Maria powiedziała, ten idealnie właśnie wpasowuje nam się w tą lukę. No. No i co? Bardzo polecamy. Bardzo nam się spodobało.
Tak, bardzo polecamy, bardzo nam się spodobało i mamy nadzieję, że Wam też się podoba albo będzie podobać, jeżeli sobie taką grę zakupicie i bardzo do tego zachęcamy.
A tymczasem,
A tymczasem, Borem Lasem, bardzo Wam dziękujemy, że byliście tutaj z nami. Mamy nadzieję, że Wam się podobał ten film. Mam nadzieję, że się cieszycie, że zaprosiłam tutaj mojego męża na cały ten film.
tym razem,
<laughs> I że jakoś nam poszło tak tym razem. No i mam nadzieję, że będzie już mi szło lepiej, jeżeli chodzi o gry dla dzieci <laughs> rodzinne. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało. Dawajcie lajki, łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. No i co? I do następnego.
do następnego. Na razie, cześć.